Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry War Selection. W grze pojawia się nowy system rankingowy, na czym on ma polegać. No i tutaj znaczenie ma wynik pierwszego gracza, którym obecnie jest Suxlike. Ma 1040 punktów. I teraz tak. 25% łącznej liczby punktów pierwszego gracza, obecnie jest to 1040 punktów i różnica z tego liczymy 25%. Czyli 25% z 1040 to nam wychodzi 260 punktów. I teraz tak, jeżeli ja mam 710 punktów rankingowych, dodaję sobie 25% z tego, czyli 260 punktów z pierwszego gracza, wychodzi nam 970 punktów. Czyli w tym momencie maksymalnie na jakiego gracza mogę trafić, to jest X-Factor. I wynik na gracza, którego najwyżej mogę trafić, to by było 970 punktów, czyli tutaj. A na gracza najsłabszego, którego mogę trafić, czyli od 710 punktów odejmuję 25% z pierwszego, czyli dalej 260, czyli to jest 710 minus 260, 450 punktów. Czyli mogę trafić na przykład na gracza spoza setki, czyli tutaj jakbym miał 450 punktów. Wydaje mi się, że ten system wcale nie będzie jakiś świetny, ponieważ kolejka w grze może być bardzo długą. Wydaje mi się, że można czekać nieraz i po 20 parę minut. No bo załóżmy, że nikt nie gra spoza pierwszej setki, no i jest wtedy problem. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Na razie w jednej grze trafiłem na marmeladę, znalazło po 3 sekundach, ale to może tylko czysty zbieg okoliczności.